Mili Państwo, <clears throat> jadę do Piaseczna na stację kontroli pojazdów, czyli na przegląd. Nie wiem. Dobra. W każdym bądź razie hamulce dobre. U kolegiśmy sprawdzali, ściągaliśmy każde po kolei, sprawdzaliśmy, jest ok. <clears throat> Jeszcze co najmniej na 20 tysięcy przebiegu przy mojej jeździe. <clears throat> W układzie kierowniczym nie ma luzów. Pod spodem, no jak to 21-letni samochód, czyli super nie jest, ale no nie jest też i tragicznie, no ale to wiecie. Natomiast są ślady po oleju, to znaczy nie silnikowym, ze skrzyni biegów ubywa olej i rozbryzguje to na prawo, na lewo. No i to tak trochę wygląda nieciekawie, <clears throat> no ale spróbuję powiedzieć diagnoście, co i jak, żeby wiedział, zresztą oni mnie tam znają od lat i wiedzą, że nie kłamię. Jeżeli cokolwiek zrobić, to zrobię i nie ma problemu. Że nie mam majątku, mam mało kiepską emeryturę, także nie na wszystko, jak to się mówi. Pod względem bezpieczeństwa jest ok. Ręczny też działa dosyć dobrze, także nie ma problemu. <clears throat> A z tyłu za mną jedzie jakaś to Nubirą, czy jak tam, bez świateł, bo chłopki stąd to tak w ogóle. A no, mam pecha, godzina która, no tak. To będzie teraz glizda jechała. <clears throat> Nie wiadomo, w którą stronę. Nie widzisz, światła masz. Baranie jeden. Parę złotych załapiesz, to będziesz wiedział. <laughs> Jedzie glizda do Warszawy, do Zegrza. <clears throat> Zobaczymy, otworzy, czy będzie coś z Warszawy jechało. Pewnie z Warszawy będzie jechać, bo się szlaban nie podnosi. Ach, to jest...
Wydaje mi się, że patrzyłem tak w ogóle, to u mnie tam jest chyba nie dosyć, że przy skrzyni biegów jest walnięta poduszka, <clears throat> to jeszcze jest poduszka, która trzyma na bokach. O, bo są straszne drgania silnika. <clears throat> I to gdzieś tam, no gdzieś musi dotykać do, nie wiem gdzie, poprzez co, że po prostu <clears throat> od czasu do czasu są takie drgania z przodu na matce, na wszystkim, no nie wiem. Ale podczas jazdy to nie przeszkadza, teraz też nie ma, tylko jak są obroty dodawane, znaczy się, no, dodasz gazu i jest dużo gazu, a za chwilę, jak to się mówi, spadnie i to gdzieś właśnie w tych momentach, tych drganiach się dzieje coś. No. Dobra, dróżnik wylazł, czyli by rozkaz specjalny. <clears throat> No pociągu nie, chyba że teraz muszą wychodzić. Przecież ile za komuny wychodzili, później wszyscy w dupie mieli, przepraszam. Nie wiem, co to jest. A nie, to są pracownicy torowi. No ale co jest, kurczę pieczone? Ja pitole. I z Warszawy, no podniosła wreszcie, czy podniósł. Aż to są dopiero dziady.
A może tamtędy pojadę do Decathlonu. Rzadko tędy jeżdżę. No tu mam tylko w sumie dwa światła. Prosto teraz i dopiero przy Puławskiej. A tutaj jest przy Puławskiej, na Puławskiej, na Puławskiej i na Puławskiej. Także dobra. A może <clears throat> no gdzie pójść? Tędy? Dobra. No co czekasz, tamten kombi? Ciężarówkę masz z prawej strony, to jedź. Zawsze osłania ciężarówka w razie czegokolwiek.
Kurwa jego mać, brzydko mówiąc.